I witam Was w kolejnym odcinku z gry Wolfenstein. Kontynuuję sobie naszą rozgrywkę. Znajdujemy się we wiosze Paderborn. Nie wiem, czy dobrze czytam. Po niemiecku powinienem przeczytać, ale nie znam niemieckiego. Takie trochę to słabe, bo jak tam może część z Was wie, jak może część z Was wie, ja pracuję z Niemcami na co dzień. Także w transporcie oczywiście, nie? Nie jestem żaden kolaborant czy coś. Po prostu mi za to płacą, żebym im organizował transporty. No ale nieważne. Po angielsku też się idzie dogadać. Któż to jest? Zwykły niemior. Tu nic nie ma. Tu są jakieś drzwi podświetlone. Za to, więc... No właśnie, skorzystajmy z okazji, że są to normalnie. Nic, ja! Wszystko w porządku, ale skla, powinienem powiedzieć. Gdzie jesteś? No, się skitrał, cwaniak. Wytrzymałość. Czemu ja mam... Dobre miałem wrażenie. Dobrze, że się w ostatniej chwili bokiem ustawiłem. Jezu, kobito. Postrzeliłem cię w plecy, ale będziesz żyć. Chyba jej nie muszę zabijać, bo... Bo jest na czerwono przekreślona. To dobrze, że się powstrzymałem w ostatniej chwili. Trochę będzie kulawa, ale trudno. Kulawa w plecy. Chyba tych oficerów właśnie mamy zabijać, tego co zrozumiałem tak na odprawie. Niemieckie garki na, na wyprzedaży. Okej, więc tak, żeby się tu nie rozpędzać za mocno, jeszcze sprawdzę tutaj. Nie, to jest tylko tekstura, więc idziemy tędy. Klasycznie save za pięć minut. Bo, bo tak. Tu. A widzicie. Czy to jest sekret? Bardzo prawdopodobne. Ale nie wiem. Chyba nie. Jednak. Gdzieś wejście jakieś w każdym razie to jest. No zobaczmy. A sekret jednak. Ujaja. Zobaczcie, tutaj kurtała jest.
Się kurde wybyczył szwab jeden. Nie ma. Jakiś doktor to chyba był. W szlafroczku se siedzi. Elegancko. Jakiś chyba tu eksperymenty przeprowadzał. No już nie poprzeprowadza. Na jego nieszczęście. Bo tam na razie w lewo pójdę. Fuck! Snajper. W takim razie snajperka. I szukamy, gdzie on jest. Fuck. Nie był gdzieś tam? Nieważne. Teraz to już i tak za późno. Pomału tu trzeba iść po prostu. Oho, gra się przycięła. Coś to dość mocnało. What? Przez kogo? No dobra. Tak czytaj mi to. To ja... To ja tu po cichu muszę. To masz. Chcesz po cichu, to proszę bardzo. Nie wiem, czy ja dobrze robię. Kobito, jak słyszysz strzały, to się chowasz, a nie łazisz po środku pomieszczenia. Matko bosko. Co? Wczytuję. O, kiepa sobie palił. Daj zajarać, ziomuś. Chowaj się, kobito. I na razie tu. Bidny. Wąsztrauf jakiś. Jo. Dobry Niemiec. Wąsztrauf. Hmm, powiedzmy, że to miało być stanowisko snajperskie, tylko tak się zastanawiam po co. Ewentualnie, żeby bronić po prostu tam drogi. Trochę to dziwnie wygląda, no ale okej. Obiadek mieli gorący chłopaki. Co, dobre było? Pewnie nie. Nie powiecie, bo nie żyjecie.
Dobra, wynosimy się stąd. Tą kobitkę zostawiamy w spokoju. Ona niczemu winna nie jest. Idziemy dalej. Masz. Nie wiem, mam nadzieję, że go nie zobaczyli. Hmm, to wszystko? Cóż, wygląda na to, że tak. Tam widziałem jakieś zejście dziwne. Tu właśnie. Cóż to? Nic szczególnego. A, stąd go można było ściągnąć. Czaję. No wychodź. O kurde. Ja mam nadzieję, że właśnie w tej chwili nie zawaliłem misji. Zawaliłem. Kurde no. Niedobrze. Gdzie ja tu byłem? Nie będę wczytywał. Nie będę wczytywał tego poprzedniego save'a. Z jednego prostego powodu. Zapiszę sobie tutaj za to. Powód jest taki, że jak wczytam, to za alarm będzie. O fuck. Źle. Źle, źle, źle. Pięknie. Tu są te dokumenty. Nie wiem, czy one są potrzebne. Tu nie muszę wchodzić. Teraz sobie zapiszmy. Idziemy stąd. Okej. Cóż. Zobaczmy, co teraz. Tu chyba powinienem iść. What? Niestety. Czyli nie tak. Go muszę zabić jakoś inaczej. Nie wiem, dlaczego mi tutaj tak wczytuje, ale czasami to naprawdę dupę potrafi uratować.
Look at this movie. Kempf, where's my thirty-eight Latour? I sent that idiot down to the wine cellar twenty minutes ago. Apologies, my lord. I will go and investigate right away. See that you do, Kempf. There's no such wine down there.
Zapiszę. I pomału dalej. Niestety znowu misja skradankowa, przypadkowa nam się trafia. Nie lubię takich misji w tej grze.
Just
Cóż to? Dobra, cofam. Dlaczego to? Ojojo, hold. Mhm.
just
Czy ja naprawdę nie mam jakiejś innej broni, z której mogę ich załatwiać po cichu? Uff, nie bardzo. Chociaż to jest. Kurde, zauważył. Niestety, muszę być trochę... Nie to. Albo i to. Ta. Najpierw tamten pójdzie. I zobaczymy. Coś tu się da, ale... Nie z tego. Z tego. Na razie nie zapisuję. Dobry Niemiec. Po co mi te flaszki?
Dobra. Która to była misja? Szósta misja. Szósta część. Druga part dwa. Awaryjny zapis. Jakbyś coś miał skopać sobie od niego czytamy. Proszę. Jak pięknie. Hauptmann nie żyje. A ja nie wiem, czy... Mm, secret. Weź no, mnie to. Panzerfausty mogą być. Amunicji dość sporo. Spoko. Dobra. O, kobito, ciebie to... Nie, nie, spokojnie. Tobie to ja nic nie zrobię. Już nie lubię takich otwartych przestrzeni. Ja nie wiem, czy tamtego kolesia nie powinienem jeszcze sprzątnąć, tylko na balkonie, wiecie? No wcześniej. Odnoszę takie dziwne wrażenie. Powinienem to zrobić. No zaraz. Hmm. Mam jedną nadzieję, że nie zawaliłem właśnie tego. Ale chyba nie. Chyba tutaj się będzie można do niego dostać. Cóż to? Nie. Nie teraz. Dawaj. Tak. Wszystkich załatwiliśmy. O, Mindfira. Ale nic niestety za obrazem nie ma. No dobrze. To wynośmy się w takim razie z tego miejsca. Nienawidzę misji skradankowych. Już chyba wam to mówiłem kiedyś, nie? Wyjdźmy tamtędy. Może to będzie spokojniej. Nie, tu się wracamy. Dobra, to chwila. Skoro tu się wracamy, To chyba tam jest wyjście. Jakieś. Nie? Czy nie? I się mylę. No tu jest jakaś piwnica. Zaraz. A wydawało mi się, że tam jest klapa do piwnicy, ale nie. Tędy? No nie, to jest kolejny z tych generałków. Stąd to ja żem przyszedł, jak to się mówi. Tu chyba.
That now.
Ta.
You think you have a
Aż się karabin zagotował. Tam czy tu? Pójdziemy, zaryzykujemy tutaj. O, jeszcze tam mogę iść. No to przejdę się, zobaczę, co tam jest. Z ciekawości. Może tam się da wejść, ale chyba nie. No właśnie, nie da się. Jakiś samochód tam stoi. Mamy do tej katedry. Wchodzimy. Chyba to jest katedra. Dwa sekrety. Tak pół na pół bym powiedział. Jest załatwiona misja. Na pół gwizdka zrobiona. Jak to się mówi. Która to była misja? Druga. Czyli teraz będzie trzecia. Dobrze. Okej, to tutaj się z wami pożegnam i nie pamiętam, czy w tej misji też musieliśmy na partyzanta jechać, ale chyba nie. Zabiliśmy dachami po drodze wejście. Dobra, trzymajcie się. Na razie.